Why do you come?
Kerry, cześć.
Masz jakieś plany na wieczór? To je odwołaj. Przyjedź do klubu Dark Matter, Woodland Street. Możesz nie kojarzyć, bo oni się nie afiszują.
Co to za okazja?
Właściwie to antyokazja. Te suki z Us Cracks mnie jednak wydymały. Wciąż chcą nagrać cover, ich prawnicy przysłali mi zakaz zbliżania się, wyobrażasz sobie? Jakbym kurwa miał na to jeszcze ochotę.
Cholera, Kerry, przykro mi.
Nie przejmuj się, i tak mi pomogłeś. Wpadnij do klubu, tylne wejście, pamiętaj. Nie spóźnij się.
Ta winda nie działa, przykro mi.
Jeśli nie działa, to po co jej pilnujesz? Nie działa nawet dla gości Kerry'ego Eurodyne? Jestem z nim tu umówiony.
Skoro tak, to zapraszam i życzę udanego wieczoru.
Hej. Cześć, siadaj. Chcę ci kogoś przedstawić. V to Spektor. Stary znajomy, poznałem go w Memphis wieki temu.
Cześć.
Ma zajebisty towar, który może cię zainteresować. Spektor ustawi ci ceny dla znajomych.
Wiadomo, panie Eurodyne, dla pańskich przyjaciół specjalna zniżka.
No to zobaczmy, co tam masz.
O interesach pogadacie jeszcze później, a teraz chodź ze mną. Chcę ci coś pokazać.
Na razie, Spektor. Pustawo tutaj.
Klub jest dzisiaj zamknięty. Chciałem mieć święty spokój.
Swoją drogą, co jest z Us Cracks? Zbliżać się do nich nie możesz, więc zamach na kowaczka?
Bardzo śmieszne. Ale tak, ja mu tego nie daruję. Sukinsyn jeszcze pożałuje, że namówił mnie do podpisania tych wszystkich kontraktów.
Kowaczyk owinął cię sobie wokół palca, widzę.
No, myślałem, że reprezentuje mnie, a nie wytwórnię. No ale się kurwa pomyliłem.
I nic z tym nie możesz zrobić?
Mogę go zajebać. Poza tym? Nic. Kowaczek siedzi w korporacyjnej kieszeni, nie fiknie im. Ta korporacja ma prawo do moich kawałków, do moich tekstów. Kurwa, jak będą chcieli walnąć moje zdjęcie na kaszkach dla niemowląt, to to zrobią.
Próbowałeś zerwać kontrakt z wytwórnią?
Bądźmy poważni. Zerwę kontrakt i co? Kto mi wyda nowe kawałki? Kto się zajmie dystrybucją, promocją, dojściami do influencerów, mediów? Oni to wszystko trzymają w garści. Przestajesz być na ich garnuszku. Przestajesz istnieć.
Ale jesteś wolny.
Wolność, w której możesz sobie nawet ścierać gardło, ale nikt cię nie usłyszy, to po prostu inny rodzaj klatki.
Kerry, cześć.
Masz jakieś plany na wieczór? To je odwołaj. Przyjedź do klubu Dark Matter Woodland Street. Możesz nie kojarzyć, bo oni się nie afiszują.
Co to za okazja?
Us Cracks! Nie opiliśmy naszego małego zwycięstwa. Podejdź od tyłu, ochroniarzowi powiedz, że jesteś umówiony ze mną, wpuści cię bez problemu. Nie spóźnij się.
Przed państwem Us Cracks i Kerry Eurodyne!
Hej.
Konbanwa! Dobry wieczór, Night City! Dziękujemy, kochani! Kerry! Dobrze cię widzieć w tak doskonałej formie. Ty i Us Cracks to był szok! Jak doszło do tej współpracy?
To proste. Rock nie umarł. Ewoluował po raz kolejny zresztą. A ja jestem częścią tej ewolucji. Dziewczyny elektryzują energią. Poprosiłem mnie, bym nagrał z nimi ich nowy kawałek. Zgodziłem się. Reszta to materiał na legendy.
Kerry, wyglądasz świetnie. Jeszcze niedawno wspominałeś w wywiadach o swojej depresji, chęci skończenia z muzyką. Co się stało?
Nie wierzcie w ani jedno moje słowo. Żyję z kłamstwa, bo tylko w ten sposób mogę przekazać wam prawdę.
Dziewczyny, jak wam się pracowało z legendarnym Kerrym Eurodyne?
Kerry-san jest najcudowniejszym, najsłodszym człowiekiem na świecie. Suteki, kakoi, kawaii!
Poznałyśmy Kerry'ego San niedawno. Odwiedził nas w garderobie. I to była doki doki. Jak wy to mówicie? Miłość od pierwszego wejrzenia.
Jest genialny, wrażliwy i bardzo, bardzo niegrzeczny. Rar, nasz łobuz.
Kerry, popatrz na mnie! Tutaj!
Dzięki, dzięki, dzięki.
Kochamy cię, Kerry!
Vi. To Vi, moja prawa ręka. Vi zjawia się zawsze, gdy kończy się mój czas i muszę pędzić gdzie indziej. Wybaczcie.
Vi, odpowiedz tylko na szybkie pytanie. Jak to jest towarzyszyć Kerry'emu Eurodyne'owi, legendzie u szczytu sławy?
To prawdziwa jazda bez trzymanki.
Vi.
Ale nie narzekam.
Odpłynąłeś, czy co?
Gdybym wam opowiedział o tym, co widziałem i co przeżyłem u boku pana Eurodyne.
Vi, co ty wyprawiasz?
Powiem tak, gdyby nie ja, Kerry już dawno gniłby w pace.
Vi.
Jak łatwo się domyślić, jest legendarnie. Ale pikantne szczegóły zostawię dla siebie. Bez komentarza.
Dzięki, ale naprawdę muszę już być gdzie indziej. Idziemy. Chyba że chcesz jeszcze udzielić kilku wywiadów.
Miłość od pierwszego wejrzenia, co?
Miłość przybiera różne formy, no i różne początki.
Świetnie wyglądacie.
Ty też.
Vi powinien wystąpić w naszym następnym klipie.
Albo zostać naszym osobistym ochroniarzem.
Chwilowo jestem zajęty, ale zgłoszę się jakby co. Udał wam się ten nowy kawałek.
To wszystko zasługa Kerry'ego San i jego rockowego pazura.
On nam pomógł zrozumieć, czym jest to miasto. Zanurzyłyśmy się w Night City, było bosko.
Ale mimo wszystko nadal uważam, że zamieszanie z singlem to wasza robota. Zmanipulowałyście Kerry'ego, ale ze mną się nie uda.
Nie, nie mów tak. Vi!
A to nieprawda? Nigdy nie zrobiłybyśmy czegoś tak paskudnego.
Najlepiej zapomnij o wszystkim. Meciadeka na ego.
Chodź ze mną. Chcę ci kogoś przedstawić.
I to Spektor. Stary znajomy, poznałem go w Memphis. Dzięki temu.
Cześć.
Ma zajebisty towar. Spektor ustawi ci ceny dla znajomych.
Wiadomo, panie Eurodyne, dla pańskich przyjaciół specjalna zniżka.
Wrócę tu później, to pogadamy o interesach.
Zapraszam.
Chodź ze mną. Chcę ci coś pokazać.
No to zobaczmy, co tam masz.
O interesach pogadacie jeszcze później, a teraz chodź ze mną. Chcę ci coś pokazać.
W ogóle to gratulacje, Kerry, niezła impreza. Skoro kryzys zażegnany, to jaka będzie następna misja Kerry'ego Eurodyne? Zamach na Kowaczka?
Bardzo śmieszne. Ja mu tego nie daruję. Sukinsyn jeszcze pożałuje, że namówił mnie do podpisania tych wszystkich kontraktów.
Próbowałeś zerwać kontrakt z wytwórnią?
Bądźmy poważni. Zerwę kontrakt i co? Kto mi wyda nowe kawałki? Kto się zajmie dystrybucją, promocją, dojściami do influencerów, mediów? Oni to wszystko trzymają w garści. Przestajesz być na ich garnuszku. Przestajesz istnieć.
Ale jesteś wolny.
Wolność, w której możesz sobie nawet ścierać gardło, ale nikt cię nie usłyszy, to po prostu inny rodzaj klatki. Pokażę ci zaraz jedno z moich ulubionych miejsc w całym Night City. Wpadam tu rzadko, ale zawsze z ważnych powodów.
Powinienem czuć się wyróżniony?
Może. Pokażę ci zaraz jedno z moich ulubionych miejsc w całym Night City. Wpadam tu rzadko, ale zawsze z ważnych powodów.
Powinnam czuć się wyróżniona?
Tylko nie wyobrażaj sobie za wiele. Kazałem nikogo tu dzisiaj nie wpuszczać. Uwielbiam ten widok. Uwielbiam patrzeć na to miasto z góry. Jak?
Tylko w tym mieście zasypiasz i myślisz, że jesteś wyjątkowy, a potem budzisz się i znowu jesteś nikim.
Czasem się zastanawiam, czy kiedykolwiek zobaczę coś piękniejszego niż to miasto.
Ja widziałem, ale to nie ma znaczenia. Night City nie pozwala o sobie zapomnieć.
Co masz na myśli? Mów, widzę, że coś jest nie tak.
Myślałem, że ta cała afera z Us Cracks to głównie mój strach o to, że ludzie zobaczą we mnie kolejny produkt. Ogniwo korporacyjnej machiny.
Chyba cię rozumiem.
Nie masz czasem wrażenia, że to miasto nie pozostawia nam wyboru? Płoniesz w nim albo nie istniejesz. Kurwa.
Kerry, mów, co jest nie tak.
Myślałem, że ta cała afera z Us Cracks to głównie mój strach o to, że ludzie zobaczą we mnie kolejny produkt. Ogniwo korporacyjnej machiny.
Kerry, widzę, że coś cię dręczy.
Myślałem, że ta cała afera z Us Cracks to głównie mój strach o to, że ludzie zobaczą we mnie kolejny produkt. Ogniwo korporacyjnej machiny. Sprzedajny Eurodyne, robiący dobrze azjatyckim gwiazdkom dla kasy, fejmu i przypomnienia o swoim kurwa istnieniu.
Ale tak nie jest.
Jest. Ale to nie najważniejsze, bo prawdziwy problem leży głębiej. W mroku.
Cieszę się, że mamy chwilę tylko dla siebie.
Zabrałem cię tu, bo chciałem z kimś pogadać. Z kimś spoza tego całego show szamba na dole.
Co się dzieje?
Cały czas myślę o tej naszej rozmowie w Caliente.
Cieszę się, że mamy chwilę tylko dla siebie.
Ja też. Mam wrażenie, że rezonujesz ze mną, kapujesz. Dlatego chciałem z tobą o czymś pogadać.
Co się dzieje?
Cały czas myślę o tej naszej rozmowie w Caliente.
Us Cracks, ty i niewolnicy korporacyjnego świadka.
Mhm. Wychodzi na to, że nie byłem do końca z tobą szczery. Kurwa, z sobą także.
Kerry, nie mam siły na wałkowanie tego tematu.
Że niby masz coś ważniejszego do roboty teraz?
Coś o wiele ważniejszego.
Aha. No, spoko, rozumiem.
Cokolwiek się dzieje, jestem pewien, że dasz sobie radę. Będzie dobrze.
No, oby. Dzięki.
Chyba powinniśmy już wracać. Wszyscy czekają na ciebie na dole.
Wiem, wiem. Zamierzam wypić parę głębszych za to miasto. I siebie w nim. Ale jeszcze tu zostanę chwilę. Ty idź.
Chyba powinniśmy już wracać. Wszyscy czekają na ciebie na dole.
Wiem, wiem. Zamierzam wypić parę głębszych za to miasto. I siebie w nim. Ale jeszcze tu zostanę chwilę. Ty idź.
Okej, trzymaj się.
A ja tu jeszcze chwilę zostanę.
Opowiedz mi o tym.
Myślałem, że boję się, że wszyscy zobaczą we mnie niewolnika korporacji. Ale ja po prostu bałem się, że znowu znajdę się w czyimś cieniu.
Znowu?
Przez wiele lat żyłem w cieniu Johnny'ego. Byłem elementem tła, jego dopełnieniem. Nie wierzyłem, że mógłbym zaistnieć bez Silverhanda.
To dlatego odszedł z samuraja? O kurwa.
Ale ci się udało. Zrobiłeś karierę. O samuraju pamiętają najwierniejsi fani. Ciebie zna każdy.
I myślisz, że to cokolwiek zmieniło? Codziennie budzę się z tą samą myślą. Czy przypadkiem nie zniknę w zaduchu tego miasta? Na zawsze? Night City jest pełne cieni. Od lat robię wszystko, by żaden z nich na mnie nie padł. Rozumiesz? Kurwa.
Johnny myślał, że stchórzyłeś, opuszczając samuraja, że nie wytrzymałeś presji.
Ta, wiem. Ale nie miał racji. Ja po prostu postanowiłem zawalczyć o siebie i walczę do tej pory. Night City jest pełne cieni. Od lat robię wszystko, by żaden z nich na mnie nie padł. Rozumiesz? Kurwa.
Najwyższy czas, żebyś przestał się bać. Nie musisz.
Myślisz, że to takie proste?
Najwyższy czas, żebyś przestał się bać. Nie musisz.
<laughs> Obronisz mnie przed cieniami?
Obronię cię. Nawet przed samym tobą.
Czy on?
Ulegną ci. Czuję to.
Czy on?
Dasz sobie radę nawet beze mnie.
Kurwa, oby.
Chyba powinniśmy już wracać. Wszyscy czekają na ciebie na dole.
Wiem, wiem. Zamierzam wypić parę głębszych za to miasto. I siebie w nim. Ale jeszcze tu zostanę chwilę. Ty idź.
Ja mam temu miastu jeszcze wiele do udowodnienia. Ale ty jesteś na szczycie. Night City jest twoje. Czego tu się bać?
Może kiedyś wrócimy do tego tematu. Kiedy będziesz tam, gdzie ja.
Myślisz, że to kiedykolwiek nastąpi?
Jestem tego pewien.
Trzymam cię za słowo.
Czy on?
A czy to ważne?
Już nie. To wszystko jest takie pojebane. Jestem tu z tobą, patrzę na to miasto i chcę, by ta chwila trwała wiecznie. Zamrożona w tym kurewsko pięknym neonowym świetle.
Ale chwila zaraz minie, co?
I znowu zamarzy nam się chaos. Tam, w dole.
Kerry nigdy tego nie zrozumie. Jest tylko jedna gorsza rzecz od niespełnionych marzeń. Spełnione marzenia.
Spadajmy stąd. Chaos czeka.
A ja tu jeszcze chwilę zostanę. Ale ty wracaj na dół. Możesz wypić za to miasto. I mnie w nim.
To na razie. Chyba powinniśmy już wracać. Wszyscy czekają na ciebie na dole.
Wiem, wiem. Zamierzam wypić parę głębszych za to miasto. I siebie w nim. Ale jeszcze tu zostanę chwilę. Ty idź.
Okej. Trzymaj się.
Ja mam temu miastu jeszcze wiele do udowodnienia. Ale ty jesteś na szczycie. Night City jest twoje. Czego tu się bać?
Może kiedyś wrócimy do tego tematu. Kiedy będziesz tam, gdzie ja.
Myślisz, że to kiedykolwiek nastąpi?
Jesteś silna. To miasto cię nie pochłonie.
Trzymam cię za słowo.
Kurwa, wybacz. Bardzo cię lubię, Vi. Ale nic z tego nie będzie.
A, okej. Nie przejmuj się. Nie ma sprawy.
Dzięki za wszystko. A ja tu jeszcze chwilę zostanę. Ale ty wracaj na dół. Możesz wypić za to miasto. I mnie w nim.
To na razie.
There's been a rebellion, sir. Don't worry, the situation is under control. I'm sorry, sir. It's time for you to leave.